Dzień dobry, dzieciaki. Chciałam Wam dzisiaj przeczytać kolejną książkę z cyklu Przygody Fenka. Książka ta nosi tytuł Zazdrość. Zazdrość to bardzo trudna emocja. Wszyscy ją znamy. I wy, i ja. Wszyscy bywamy zazdrośni. Pamiętacie, że Fenek był zazdrosny o to, że jego kolega Max ładnie rysuje, o to, że inni mają nowsze zabawki. Ale tym razem przyczyna zazdrości jest inna. Posłuchajcie. W rodzinie Fenka ostatnio bardzo wiele się dzieje. Fenek chodzi już do zerówki, nauczył się jeść nożem i widelcem i urósł o całe trzy centymetry. Najważniejszą zmianą jest jednak to, że w domu Fenka pojawił się nowy mieszkaniec. Jesteście ciekawi, kto to taki? To mała siostra naszego bohatera. Mama nosiła ją w brzuszku przez długie dziewięć miesięcy i urodziła dwa tygodnie temu. Fenek bardzo się cieszył, że będzie miał siostrę i niecierpliwie czekał na nową towarzyszkę zabaw, bo tak sobie to wszystko wyobrażał. A jednak nie wszystko wygląda tak, jak sobie to wyobrażał. Mamo, kiedy ona zacznie chodzić? Dlaczego przez cały dzień śpi? Mamusiu, czy mogę zabrać Fenię na plac zabaw? Chłopiec ma mnóstwo pytań. Kochanie, Fenia jest jeszcze bardzo malutka. Nie potrafi mówić, nie potrafi chodzić, ani bawić się tak jak ty. Sporo czasu minie, zanim się tego wszystkiego nauczy. Chłopiec jest niepocieszony, bo naprawdę wyobrażał sobie to wszystko inaczej niż w tej chwili się dzieje. Każdy z nas sobie tworzy jakieś wyobrażenia, prawda? I wydaje nam się, że coś będzie tak, a w życiu bywa zupełnie, zupełnie inaczej. Fenkowi jest smutno. Idzie do swojego pokoju i zaczyna układać nowe puzzle. Są jednak dla niego za trudne i potrzebuje pomocy. Mamusiu! Woła. Czy możesz mi pomóc? Nie teraz, synku, muszę nakarmić Fenię, odpowiada mama. Ale mamo, jak mam sobie poradzić sam? Fenek jest zawiedziony. Nie podoba mu się to, że odkąd Fenia pojawiła się w domu, rodzice mają dla niego mniej czasu i ciągle musi na coś czekać i czekać. Nadchodzi wieczór i Fenek jest już po kąpieli i czeka na tatusia zawinięty w ręcznik. Tatuś ma przyjść, przeczytać mu bajkę na dobranoc i utulić go. Fenek bardzo lubi te wieczory z tatusiem. Tata jednak długo nie przychodzi. Kiedy wreszcie przychodzi, zjawia się, Okazuje się, że nie może poczytać dziś synkowi. Co się okazuje? Fenku, twoja siostra ma gorączkę. Wiecie, co to jest gorączka? To wtedy, kiedy dziecko jest chore. Musimy się nią zająć, mówi. A na jego twarzy widać troskę i zmartwienie. Przytula synka, całuje go, mówi mu dobranoc i wychodzi z pokoju. I Fenek zostaje sam. Wcale mu nie jest wesoło. Fenek ma już tego dość. Jest zazdrosny i smutny. Czy rodzice już go nie kochają? Fenek długo rozmyśla, nie może zasnąć. Chciałby, żeby było tak jak wcześniej, żeby mama mogła mu pomagać w układaniu puzli, a tata czytał bajki na dobranoc, przytulał go i żebyśmy mogli sobie jeszcze długo gadać. Chce znowu mieć rodziców tylko dla siebie. A Fenia? Chyba wcale jej nie lubię, myśli. Kiedy jej nie było, wszystko było łatwiejsze. Chłopcu łzy napływają do oczu, po chwili zasypia ze zmęczenia. Kiedy budzi się rano, spostrzega, że mama siedzi na jego łóżku i uśmiecha się serdecznie. Dzień dobry, kochanie, mówi. Jak się dzisiaj czujesz? Fenek z jednej strony chciałby się przytulić do mamy, ale z drugiej strony jest trochę obrażony. Mama dobrze zna swojego synka i domyśla się, co go gryzie. Wydaje mi się, że ostatni czas nie jest dla ciebie łatwy, mówi spokojnie. Chłopiec kiwa głową. Wiem, że jest ci ciężko, bo po narodzinach Feni oboje z tatusiem mamy dla ciebie mniej czasu. Fenia jest bardzo mała i bez naszej pomocy nie mogłaby ani zjeść, ani się napić, ani nawet zasnąć. Fenek słucha uważnie, mama go przytula mocno. Nigdy wcześniej o tym nie pomyślał. Musimy poświęcać jej więcej uwagi, ale to nie znaczy, że o tobie zapomnieliśmy, kontynuuje mama. Oboje z tatą bardzo mocno cię kochamy. Jesteś naszym najwspanialszym synkiem. Fenek mocno wtula się w mamę, a ona uśmiecha się. Twoja siostra już się czuje lepiej, więc może dziś wspólnie wybierzemy się na spacer, proponuje. Moglibyśmy pójść na lody i do parku. Fenkowi bardzo podoba się ten pomysł. Już prawie zapomniał o zazdrości i o wczorajszych smutkach. A Fenia może też zjeść lody, pyta od razu. Mama kręci głową, jest na to zdecydowanie zbyt mała.
Hmm, chyba wcale nie tak fajnie być małym, myśli Fenek i pomaga mamie naszykować ubranko do, dla siostrzyczki. Po chwili cała rodzina spaceruje już po parku, a rodzice pozwolili Fenkowi prowadzić wózek. To zadanie bardzo mu się podoba. Fenia chyba też lubi swojego kierowcę, bo uśmiecha się i spogląda na brata. Wiesz, chyba jednak cię lubię, szepcze do niej Fenek. W końcu jesteś moją młodszą siostrą. Będę się tobą opiekował, mówi do swojej siostry. I przez długi czas opieka starszego brata będzie jej potrzebna, ale nie zawsze dzieci lubią, kiedy się nimi opiekujemy. Czasem chcą być też same. Zazdrość już nieraz będzie gościć w sercu jednego i drugiego dziecka państwa Lisków, tak jak gości w waszych sercach. I nie jest to uczucie, które jest całkiem złe. Ważne, żeby umieć je opanować, żeby nie owładnęło całkowicie naszymi myślami. Pamiętacie, jak Fenek leżał w łóżku i myślał, że nie chciałby, żeby Fenia była? To jest właśnie ta sytuacja. Wszyscy, którzy mamy rodzeństwo, czasem jesteśmy o nie zazdrośni. I o tym też musicie wiedzieć, że to nic strasznego. A potem pomyślcie o tym, co lubicie u brata albo siostry, jak lubicie się z nim bawić, jak jest fajnie, kiedy oni są w waszym życiu. I to tyle. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, pielęgnujcie dobre uczucia i pamiętajcie o tych dobrych chwilach w życiu i cieszcie się nimi. Zadzwońcie także do babci i dziadka i opowiedzcie im o tym wszystkim, co dzisiaj wam przeczytałam. Pa!